San Gimignano to dziś nieduże średniowieczne miasteczko we Włoszech, a dokładnie w Toskanii w prowincji Siena. Znane jest przede wszystkim ze względu na swoje ogromne wieże. W niezwykłej panoramie miasta możemy dostrzec współczesne wieżowce, a tymczasem są to średniowieczne wieże, niegdyś popularne na obszarze dzisiejszych Włoch, a obecnie najlepiej zachowane właśnie tutaj, w San Gimignano. Od dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku miastem rządzili biskupi Volterry. San Gimignano, położone na grzbiecie wzgórza w dziesiątym wieku, było już ufortyfikowane. W przeciągu następnych trzech wieków miasto znacząco się wzbogaciło i rozrosło dzięki dogodnemu położeniu przy Via Francigena. Via Francigena, czyli Droga Franków, to jeden z najdłuższych szlaków pielgrzymkowych w Europie, a zarazem historyczny, transalpejski szlak komunikacyjny. Wiedzie od Canterbury w Anglii przez między innymi Lozannę czy Sienę aż do grobu świętego Piotra w Rzymie, a jej długość wynosi około tysiąc sześćset dziesięć kilometrów. W dwunastym wieku San Gimignano uniezależniło się od biskupów Volterry i stało się wolnym miastem. Zapoczątkowało to gwałtowny rozwój miasta.
Z czasem w San Gimignano wyrosła arystokracja, grupa bogatych handlarzy, którzy, jak to z arystokracją bywa, inwestowali część swoich pieniędzy w reprezentacyjne budowle. W tym przypadku w nie tylko budynki publiczne czy pałace, ale też wysokie wieże. Wieże stały się symbolem władzy. Czym większe bogactwo, tym większa wieża. Lokalne rodziny, które często były z sobą w srogim konflikcie, prześcigały się w budowie wież. Niektóre sięgały nawet siedemdziesięciu metrów wysokości. Jednak aby zmniejszyć ryzyko zawalenia się wież, ustanowiono prawo, według którego nikt nie mógł budować wieży wyższej niż ta należąca do administracji miasta. W tamtym czasie miała ona pięćdziesiąt jeden metrów. W czternastym wieku w San Gimignano były aż siedemdziesiąt dwie wieże. Do naszych czasów zachowały się jedynie szesnaście. Dla mnie San Gimignano to zdecydowanie jedno z najciekawszych miejsc. Tych, które potrafią nas dosłownie przenieść w czasie, tym bardziej, że miasto przetrwało w takiej postaci aż siedem stuleci. Bez wątpienia wysokie kamienne średniowieczne wieże są największą atrakcją, jednak każda uliczka jest po prostu bardzo klimatyczna.